Załóżmy, że pisanie jest twoją pasją. Piszesz, bo lubisz, bo się w tym spełniasz. I samo to w sobie jest dla ciebie wystarczającą zachętą do podejmowania aktywności twórczej. Czyli napędza cię motywacja wewnętrzna. Jednak w pewnym momencie zaczynasz na pisaniu zarabiać, na przykład wydając książki czy publikując recenzje albo felietony, czyli staje się ono twoją pracą. Pieniądze, które za pisanie otrzymujesz, to nagrody o charakterze zewnętrznym. W takim przypadku może zajść wspomniany efekt nadmiernego uzasadnienia, polegający na tym, że zaczynasz spostrzegać, że podejmujesz aktywność literacką dla otrzymania wynagrodzenia i jednocześnie tracisz poczucie, że robisz to dlatego, że pisanie samo w sobie sprawia ci przyjemność. W takim przypadku możesz zacząć odczuwać presję, pisanie może stać się przymusem, ucierpieć może także twoja kreatywność, a co za tym idzie, jakość twoich utworów. Zachowanie odpowiedniego balansu pomiędzy obiema motywacjami, zewnętrzną i wewnętrzną, będzie w takim przypadku kluczowe.